Nie wiem, na ile śledzicie świat kina akcji, ale jedno jest pewne. Jeśli dorastaliście w latach dziewięćdziesiątych, to na pewno kojarzycie Stevena Seagala. I to pewnie nie tylko kojarzycie, ale też na pewno pamiętacie go jako jednego z największych ekranowych twardzieli tamtego okresu. Filmy, w których samodzielnie rozkładał całe grupy przeciwników, były kiedyś absolutnym hitem. Seagal to legenda, zupełnie nie do ruszenia, można byłoby powiedzieć. No właśnie, tylko że nie do końca. Bo jeśli by tak dzisiaj rzucić jego nazwisko w rozmowie, to raczej nikt nie powie o nim, o to ten wielki mistrz aikido. Tylko prędzej zostanie tutaj powiedziane, o to ten memiczny gość, który udaje, że wciąż umie się bić. Steven z symbolu kina akcji stał się żywą parodią. No i nasuwa się pytanie, jak to się stało, że ten niepokonany wojownik ekranu stał się wręcz chodzącym memem. Postanowiliśmy to sprawdzić i uwierzcie, historia jego upadku jest jeszcze bardziej absurdalna, niż moglibyście przypuszczać. Zapraszamy.
What is the essence of Zen?
Steven Seagal od zawsze kreował się na niepokonanego mistrza aikido. Twierdził, że uczył się tej sztuki walki bezpośrednio pod okiem jej twórcy, Morihei Ueshiby. Problem w tym, że to zwyczajnie nie mogło być prawdą. Sensei zmarł bowiem w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym dziewiątym roku, a Seagal przyjechał do Japonii dopiero pięć lat później. Także o ile nie odkrył sposobu na podróże w czasie, no to można zakładać, że jego opowieści o nauce pod okiem mistrza były po prostu zwykłą bajką. Podobnie było z jego historią o byciu pierwszym Amerykaninem, który prowadził dojo w Japonii. Brzmiało dumnie, ale znowu, brak dowodów na to, że rzeczywiście był pierwszy. Trzeba mu jednak to oddać. Mimo tych wszystkich historyjek nie można mu odebrać, że w aikido coś tam jednak potrafi. Problem w tym, że aikido, choć wygląda efektownie, no to niekoniecznie ma zastosowanie w realnej walce. To bardziej techniki samoobrony niż agresywna sztuka bojowa.
There was the ridiculous question in there of, have you ever had to use Aikido? And I, yeah, hundreds of times, you know, uh, we've had to, you know, use this in, in the streets.
A jeśli ktoś buduje swoją legendę na czymś, czego nie da się łatwo zweryfikować w prawdziwym starciu, no to prędzej czy później znajdzie się ktoś, kto zechce się temu przyjrzeć. I dokładnie to stało się w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku. Gene LeBell, legenda judo, kaskader, człowiek, który uczył Bruce'a Lee, postanowił przekonać się na własnej skórze, czy Seagal faktycznie jest, tak jak twierdził, niepokonany. No i możecie się domyślać, jak to się skończyło. Seagal podobno stracił przytomność, a według świadków nie zapanował też nad swoim pęcherzem moczowym. Aktor oczywiście wszystkiemu zaprzeczał, ale no ta anegdota przylgnęła do niego na dobre i stała się wręcz symbolem jego rzekomej słabości.
Od tego momentu jego legenda zaczęła się sypać. W świecie sztuk walki coraz częściej kwestionowano nie tylko jego umiejętności, ale całą otoczkę, jaką wokół siebie zbudował. Zaczęto zauważać, że Seagal zawsze walczył tylko z ludźmi, którzy, no jakby to powiedzieć, nie mieli nic przeciwko temu, żeby z nim przegrać. A kiedy w końcu trafił na kogoś, kto nie zamierzał odpuścić, jak Lebel, no to nagle okazało się, że ten cały mistrz wcale nie jest taki niezwyciężony.
Do you still fight?
Yes, I do.
You still dangerous?
Seagal nie ograniczał się tylko do konfabulacji na temat swoich umiejętności. Przez lata manipulował także swoją biografią, zmieniając własne pochodzenie w zależności od okazji. Raz twierdził, że ma włoskie korzenie, innym razem, że jest Azjatą, a jeszcze gdzie indziej, że jego przodkowie to Białorusini lub Rosjanie. W rzeczywistości, tak w ramach ciekawostki, jego matka była Irlandką, a ojciec rosyjskim Żydem. Im więcej sprzecznych informacji się pojawiało, tym bardziej dziennikarze zaczynali drążyć temat. Seagal jednak nie przejmował się demaskowaniem. Zamiast przyznać się do kłamstw, wymyślał kolejne. Przez lata twierdził, że pracował dla C I A, eskortował szacha Iranu i chronił Dalaj Lamę. Problem jednak w tym, że żadne z tych twierdzeń nie miało pokrycia w rzeczywistości. Dziennikarze szybko zweryfikowali jego rewelacje i odkryli, że szach Iranu nie potrzebował żadnej eskorty, gdyż w siedemdziesiątym dziewiątym roku został obalony i uciekł z kraju prywatnym samolotem. Ponadto C I A oficjalnie zaprzeczyło, jakoby Seagal kiedykolwiek miał jakiekolwiek powiązania z agencją. W internecie szybko zaczęły krążyć żarty, że skoro Seagal był rzekomo agentem C I A, to równie dobrze mógł w pojedynkę rozbroić bombę nuklearną. Oczywiście jest to nawiązanie do jego roli w Under Siege, gdzie grał komandosa ratującego sytuację. No ale żart żyje do dziś, bo w przypadku Seagala nigdy nie było wiadomo, w które ze swoich bajek faktycznie wierzył. I to był dopiero początek, no bo jego wybujałe ego było tylko wierzchołkiem góry lodowej, a im dalej się zagłębimy, tym gorzej niestety to dla niego wygląda. Hollywood potrafi tolerować silne charaktery, ale tyranów nie znosi. A Seagal bardzo szybko wyrobił sobie opinię faceta, z którym po prostu nie da się współpracować. Na planie zachowywał się tak, jakby naprawdę był komandosem, a nie aktorem. W trakcie kręcenia Out for Justice aż cztery kobiety rzuciły pracę, bo nie mogły już znieść jego zachowania, które ich zdaniem było po prostu świńskie. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku Seagal pojawił się jako gospodarz programu Saturday Night Live. Miał szansę pokazać, że ma dystans do siebie i potrafi rozbawić widownię. Zamiast tego zapisał się w historii programu jako najgorszy prowadzący w dziejach. Ekipa określała go jako aroganckiego i całkowicie pozbawionego poczucia humoru, a jego pomysły na skecze były wręcz przerażające. Scenarzyści przygotowali dla niego zabawne segmenty, ale Seagal odrzucił wszystkie i upierał się przy własnych, absurdalnych pomysłach. Najbardziej kontrowersyjny z nich zakładał, że wcieli się w psychologa udzielającego porad ofiarom gwałtów, po czym zacznie je obmacywać. Oczywiście materiał nigdy nie trafił na antenę, ale po programie producent nazwał Seagala największym dupkiem, jaki kiedykolwiek pojawił się w S N L. Wśród ekipy programu Seagal stał się legendą, ale no niestety w najgorszym możliwym znaczeniu tego słowa.
Steven Seagal traktował filmy akcji nie tylko jako okazję do zaprezentowania swoich umiejętności, ale także do testowania ich na żywych ludziach, niestety często bez ich zgody. Na planie filmu Nigdy nie mów nigdy Steven złamał nadgarstek Seanowi Connery'emu, bo uznał, że jego chwyt powinien wyglądać bardziej realistycznie. No to nawet ciężko skomentować. John Leguizamo, który grał z nim w Krytycznej decyzji, wspomniał, jak Seagal uderzył go tylko dlatego, że ten zaśmiał się z jego przemowy. A w tej przemowie Seagal nadał się jak paw i oznajmił wszystkim, że to on tu rządzi i że to on koordynuje pracę na planie. No jakby był po prostu ważniejszy od samego reżysera. Kaskaderzy, którzy mieli z nim styczność, też nie wspominają tego najlepiej. Seagal podobno celowo zadawał im ból podczas scen walki, żeby udowodnić swoją rzekomą siłę. To już nie było tylko wczuwanie się w rolę, to była obsesja. Obsesja na punkcie bycia prawdziwym wojownikiem.
I'm a warrior, and that's in my blood.
I co najlepsze to, że w jego głowie pewnie miało to sens. Im więcej takich historii wypływało, tym mniej osób chciało z nim pracować. Ale jeśli myślicie, że poza planem był bardziej rozsądny, no to nic bardziej mylnego. Seagal wymuszał na producentach absurdalne klauzule w kontraktach. Na przykład zakazał, by jego postać kiedykolwiek z kimkolwiek przegrała. Twierdził, że jego fani nie zaakceptowaliby czegoś takiego. Problem w tym, że widzowie szybko zaczęli zauważać schemat. Seagal nigdy nie miał przeciwnika, który realnie mógłby mu zagrozić. A to sprawiło, że jego filmy kompletnie straciły na napięciu. Zakończenia stały się tak przewidywalne, że no serio, kto chciałby oglądać film, którego finał zna od de facto pierwszej minuty? Jeśli myślicie, że to już koniec jego wybryków, to bardzo się mylicie, bo było znacznie gorzej. Steven Seagal już od lat dziewięćdziesiątych był oskarżany o molestowanie i przemoc seksualną. W dwa tysiące osiemnastym roku Regina Simons zarzuciła mu gwałt, a do dziś ponad dwadzieścia kobiet zgłosiło podobne przypadki. Seagal jednakże nigdy nie został oficjalnie skazany, skutecznie unikał procesów, a wiele spraw zakończyło się ugodami poza sądem.
All the allegations of sexual harassment, you had a rape allegation against you, and I wonder how you deal with all that. Hello, Steven Seagal?
Gdy przyszła era hashtag MeToo, jego reputacja legła w gruzach. I choć mogłoby się wydawać, że to koniec jego problemów, to nic bardziej mylnego. W dwa tysiące czternastym roku aktor brał udział w akcji policyjnej na farmie podejrzewanej o organizowanie walk kogutów. Operacja zakończyła się tragicznie, bo ponad sto kurczaków zginęło, a wśród ofiar znalazł się nawet szczeniak. Seagal jako współodpowiedzialny za ten chaos przyczynił się do śmierci zwierząt. To tak trochę brzmi jak scena jednego z jego filmów. No i może tak, ale tym razem to akurat wydarzyło się naprawdę. A jeśli ktoś myślał, że to jego największe kontrowersje, no to musiał być bardzo zaskoczony kolejnymi wydarzeniami.
W następnych latach Seagal desperacko próbował ratować swoją reputację, angażując się w coraz dziwniejsze przedsięwzięcia. Zamiast jednak odbudować swój wizerunek, pogrążał się jeszcze bardziej. Jednym z jego pomysłów było wypuszczenie napoju energetycznego o nazwie Lightning Bolt, który miał być rewolucją na rynku. W praktyce jednak okazał się być totalną porażką i zniknął jeszcze szybciej, niż się pojawił.
Lightning Bolt is a unique energy drink. It's the first of its kind, with one hundred percent pure juice blends, and is the only energy drink to contain Tibetan goji berries and Asian cordyceps.
Z czasem jego nazwisko zaczęło kojarzyć się głównie z żenadą i groteską, ale jeśli wydawało się, że jego wizerunek osiągnął już dno, to wtedy nadeszły jego polityczne wybryki. W dwa tysiące szesnastym roku Steven Seagal osobiście odebrał rosyjskie obywatelstwo od Władimira Putina, a jego twarz stała się stałym elementem propagandowych programów rosyjskiej telewizji.
It sure looks like a rocket or a missile to me.
Zaczął coraz częściej bronić rosyjskich działań, a jego sympatie polityczne nie były już żadną tajemnicą.
And, uh, you know, I love Russia. I love uh, the country. Uh, I love the people.
Już wcześniej otwarcie popierał aneksję Krymu, a gdy wybuchła wojna na Ukrainie, nie tylko ją usprawiedliwiał, ale wręcz zaczął działać na rzecz Rosji. Ostatecznie w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku Unia Europejska nałożyła na niego sankcje, a jego kariera aktorska stała się już tylko odległym wspomnieniem. W Hollywood nikt nie traktował go poważnie. Był już tylko żartem, maskotką reżimu i celebrytą na usługach dyktatur. Co jednak sprawiło, że gwiazda kina akcji nagle stała się jednym z propagandowych narzędzi Kremla. Historia jest jeszcze bardziej absurdalna, niż mogłoby to się komukolwiek wydawać. Seagal od lat miał obsesję na punkcie Rosji i otwarcie wychwalał Putina, nazywając go największym liderem na świecie. Wszystko zaczęło się od ich wspólnej pasji do sztuk walki. Seagal jako mistrz aikido twierdził, że doradza rosyjskim służbom w zakresie technik samoobrony. Putin, znany ze swojego zamiłowania do judo, chętnie otaczał się zachodnimi celebrytami, a Seagal idealnie nadawał się do roli przyjaciela Rosji. Im bardziej jego kariera w Hollywood gasła, tym mocniej zbliżał się do Kremla, aż w końcu stał się jego użytecznym narzędziem propagandowym. Paradoks polega na tym, że zanim zaczął działać dla Putina, jego kariera w Hollywood już dawno runęła z hukiem i to w naprawdę spektakularnym stylu. Choć film Under Siege zdobył siedemdziesiąt dziewięć procent pozytywnych recenzji na Rotten Tomatoes, to już w latach dziewięćdziesiątych krytycy zaczęli wskazywać na artystyczną stagnację Seagala. Jego postacie, zwykle komandosi lub agenci specjalni, zaczęły wydawać się jednowymiarowe, a filmy coraz bardziej powtarzalne. Wciąż pojawiały się te same schematy, brakowało emocji, a fani narzekali na nudę.
Po fatalnym Half Past Dead Seagal wypadł z kinowego obiegu, a jego kolejne filmy trafiały już tylko na rynek direct to video. W praktyce oznaczało to jedno: nikt ich nie chciał oglądać na dużym ekranie. Budżety malały, efekty specjalne przypominały bardziej amatorskie produkcje, a fabuły były coraz bardziej absurdalne. Seagal zamiast zachować resztki godności, to dalej brnął w to bagno, stając się coraz bardziej groteskowy. A jeśli ktoś myślał, że to koniec jego dziwnych pomysłów, no to w dwa tysiące dwudziestym roku aktor postanowił wejść w świat kryptowalut. Steven Seagal został twarzą Bitcoin to Gen. Tak dokładnie, słowo Bitcoin pisane było przez dwa i. Seagal promował nową kryptowalutę, obiecując rewolucję na rynku finansowym, ale w praktyce skończyło się to klapą i oskarżeniami o oszustwo. Amerykańska Komisja Papierów Wartościowych i Giełd nałożyła na niego karę finansową za nieujawnienie, że dostał pieniądze za promocję. Seagal miał zarobić na szybkim wzroście wartości, ale no niestety jego plan legł w gruzach. Dzisiaj Seagal to już tylko relikt minionej epoki. TikTok i Twitter pełne są kompilacji jego kuriozalnych scen walki, w których ledwo się rusza, a jego kariera bluesmana to niekończący się materiał na memy. Owszem, stał się internetowym fenomenem, ale raczej nie w sposób, o jakim marzył. Od gwiazdy kina akcji do obiektu kpin. Seagal jest najlepszym przykładem tego, jak zmarnować swoją karierę. Przez lata kreował się na niezniszczalnego wojownika, ale skandale, megalomania i brak autorefleksji sprawiły, że ten mit niestety runął. I to jest największy paradoks. Człowiek, który miał symbolizować siłę i autorytet, dziś stał się uosobieniem upadku legendy. Mimo wszystko trzeba to powiedzieć, Seagal pozostaje ważną postacią w historii kina akcji. Jego wprowadzenie aikido do mainstreamu filmowego naprawdę inspirowało pokolenie choreografów walki. Jednocześnie jego kariera stała się przestrogą dla celebrytów, że przerośnięte ego, oderwanie od rzeczywistości oraz brak autorefleksji mogą mieć takie konsekwencje, jakie do dziś ponosi Steven Seagal. Jeżeli odcinek przypadł Wam do gustu i nie chcecie pominąć kolejnych, to przypomnę o subskrypcji, polubieniu oraz włączeniu powiadomień, a tymczasem zostawiam Wam na ekranie końcowym dwa kolejne propozycje filmów. Trzymajcie się i do usłyszenia.